Co sądzisz o tym, że w każdym związku potrzebna jest kłótnia od czasu do czasu, żeby oczyścić atmosferę? Uważam, że tego typu przekonanie jest bardzo, ale to bardzo um, wręcz toksyczne, bo zdaję sobie sprawę, że niestety jest taki utarty schemat w naszym, w naszym w ogóle całym świecie, że kłótnie w relacjach to jest norma i że tak po prostu jest, że raz na jakiś czas ludzie się kłócą. Ja jestem zdania, że nie. Kłótnia pokazuje przede wszystkim to, że jakość komunikacji między jednym a drugim człowiekiem jeszcze nie jest na odpowiedniej stopie. To wcale nie znaczy, że jeżeli nawet ktoś jest bardzo świadomy i umie się dobrze komunikować i druga strona także, bo to nigdy nie działa tylko z jednej strony, to wcale nie znaczy tak, że nie pojawią się pewne emocje u was. To wcale nie znaczy, że nie będziecie się różnić w pewnych tematach. Jednak można się różnić, różne emocje mogą się pojawiać, tym samym wcale nie trzeba się kłócić. Można mieć naprawdę zupełnie oddzielne, oddzielne zdanie i kompletnie odmienne, ale jeżeli jesteśmy w stanie widzieć, co się dzieje w nas i wiemy, co się dzieje w drugiej stronie, to jesteśmy w stanie zupełnie, ale to zupełnie inaczej rozmawiać. W tym temacie akurat to, co mogę zdecydowanie polecić, to zapoznanie się chociażby z takim konceptem, który stworzyłem dobry kilka lat temu, który nazywa się wyczuciem socjalnym, składającym się z czterech kroków, który właśnie w dużej mierze, w znacznie szerszym stopniu omawiam w produkcie, jakim jest The Wolf, ale także te materiały możesz, akurat fragment odnośnie wyczucia socjalnego możesz zobaczyć na moim kanale YouTube. I to przede wszystkim. Natomiast jeżeli macie jakąkolwiek, jakiekolwiek przekonanie związane z tym, że kłótnie to jest coś naturalnego i normalnego w relacjach, to zwróćcie uwagę, że wiara w takie przekonanie może być często dla was bardzo, ale to bardzo szkodliwa i bardzo, ale to bardzo mocno może to wpływać na cały aspekt waszych relacji. Nie tylko tych relacji intymnych, ale generalnie. Bo często uważamy, że jak mówimy komuś, że z czymś się nie zgadzamy, to to musi od razu prowadzić do kłótni. Wcale nie musi. Też nie idziemy w drugie ekstremum. To wcale nie znaczy, że mamy nie wyrażać swojego zdania, to wcale nie znaczy, że mamy nie wyrażać swoich granic i czasami wyraźnie ich pokazywać. Właśnie nie, mamy to robić, ale mamy to robić w taki sposób, żeby to nie dotykało drugiego człowieka, żeby to wyraźnie zaznaczyć. A można to robić. Nawet jeżeli w grę będą wchodziły oczywiście bardzo, ale to bardzo silne emocje, ale znowu, jeżeli w grę wchodzą bardzo, ale to bardzo silne emocje, to ty je czujesz. Jeżeli ty je czujesz, to twoim, jakby to twoją odpowiedzialnością, nie twoim obowiązkiem, ale twoją odpowiedzialnością jest zwrócić na to uwagę i nawet często o tym zakomunikować, ponieważ um, w świecie komunikacji bardzo często jest tak, że jeżeli poczujemy coś, to uważamy, że lepiej jest tego nie pokazać, no bo ktoś nas, nas odbierze w jakiś sposób, ale o wiele lepiej jest się po prostu tego przyznać, że poczułeś się dotknięty, albo poczułeś się w taki, a nie inny sposób, lub poczułaś się tak, a nie inaczej. Przyznać się do tego, ponieważ druga strona na jakimś poziomie i tak to dostrzega, i tak to widzi, a niektórzy i tak to zresztą czują, ale jeżeli to zwerbalizujemy, to to trafia nie tylko do tego aspektu odczuć danego człowieka, ale trafia także przede wszystkim do jego głowy w tym akurat aspekcie.